Jeśli nie pracujesz na swoje marzenia, ktoś inny zatrudni cię, byś pracował na ich marzenia. Steve Jobs. Zanim założyłem Alibabę, nauczyłem się najważniejszej lekcji życia. Nie da się zadowolić umysłów biednych. Gdy zapraszasz ich do inwestycji w wiedzę, mówią, że zrobią to, gdy będą mieli pieniądze. Dasz im coś za darmo. Uznają to za pułapkę. Zaproponujesz mały biznes, no powiedzą, że nie zarobią dużo. Zaprosisz do większej inwestycji, powiedzą, że nie mają pieniędzy. Nauczysz czegoś nowego. Powiedzą, że nie wiedzą jak. Zaprosisz do tradycyjnego modelu biznesu. Uznają, że to oszustwo. Powiesz, że rozpoczynając od zera nie mają doświadczenia, będą bezradni na twoje pytanie, co chcą zrobić. Wydaje się, że dorastanie w społeczeństwie karmionym myśleniem ubóstwa i konformizmu przyzwyczaja nas do mentalności przeciwnej obfitości i dobrobytu, które są dostępne na świecie. Jednak zmiana tych ograniczających przekonań może przekształcić mentalność ubóstwa w mentalność sukcesu. Pozwól, że zdradzę ci strategie, które wykorzystałem, by osiągnąć życie pełne obfitości i spełnienia, zmieniając jedynie swoją mentalność. Zaczynajmy. Są dwa sposoby patrzenia na świat. Mentalność ubóstwa i mentalność bogactwa. Mentalność ubóstwa myśli, jeśli ktoś może to zrobić, niech robi on. Jeśli nikt nie może, to po co mam się starać? Mentalność bogactwa i obfitości myśli. Jeśli ktoś to zrobił, ja też mogę. Jeśli nikt nie zdołał, muszę być pierwszy, który to zrobi. Ludzie z mentalnością ubóstwa ciągle zawodzą, bo całe ich życie sprowadza się do czekania na cud, na podwyżkę, na rząd, na lepszy moment. Zamiast czekać, aż świat się zmieni, musisz zacząć działać i być bohaterem własnej przemiany. Nie wystarczy myśleć o zmianie, trzeba ją realizować. Te siedem strategii pomogło mi przejść od zarabiania dwunastu dolarów miesięcznie jako nauczyciel angielskiego do stworzenia biznesu, który zmienił moje życie. jeden. Otrzymujesz to, na czym się skupiasz. Umysł biedny mówi, że potrzebuje pieniędzy, by coś zrobić. Umysł obfity mówi, że jeśli ma pomysł i zacznie działać, osiągnie o wiele więcej. Czekanie na idealny moment to pułapka. Nigdy nie nadejdzie. Jeśli myślisz, że warto wylać z siebie każdy wysiłek i otworzyć nowe drzwi, już jesteś krok przed resztą. Nikt tego za ciebie nie zrobi. Dwa. Otrzymujesz to, na czym się skupiasz, bo energia podąża za myślą. Jeśli myślisz, jestem biedny, nigdy nie będę wolny, nikt mi nie pomoże. Dokładnie to otrzymasz i wzmocnisz. Twój nieświadomy umysł wykonuje twoje polecenia dosłownie. Mów, na razie nie mam pieniędzy, ale wkrótce znajdą się w obfitości, a otworzysz okno możliwości. Trzy. Umysł biedny traktuje swój stan jako trwały. Ludzie dzielą świat na polary. Zły, dobry, gruby, chudy, biedny, bogaty. Jeśli nauczysz się dodawać na razie do każdej negatywnej myśli, zostawiasz sobie szansę na zmianę. Na razie nie mam pieniędzy, ale już wkrótce cztery. Umysł biedny koncentruje się na negatywach. osiemdziesiąt pięć procent rozmów wewnętrznych i zewnętrznych jest negatywne. Żeby wyjść z błędnego kręgu, zmień sposób komunikacji na pozytywny. Stopniowo przestawisz się na bardziej optymistyczne nastawienie. pięć. Umysł biedny tkwi w przeszłości. Zamiast utrzymywać się w roli ofiary, naucz się otwierać na optymizm. Daj sobie pozwolenie myśleć, mogę i potrafię, a od razu pojawi się w tobie niewyczerpana energia do działania. sześć. Umysł biedny jest wygodny. Nie lubi wysiłku i krytykuje pracowitych. Widziałeś całe rodziny imigrantów prowadzących prężne biznesy, pracujące po kilkanaście godzin dziennie. Jeśli oni mogą, dlaczego ty nie? Jedyna różnica to twoja postawa. Jeśli boisz się wyzwań, zostaw. siedem. Umysł biedny nie akceptuje sukcesów. Zazdrości, wierzy w przypadek lub szczęście, gra w loterię zamiast samemu zmieniać życie. Tymczasem jest mnóstwo inspirujących historii ludzi, którzy zaczynali od zera i osiągnęli wszystko. Bądź jednym z nich. Nikt cię nie powstrzyma poza twoją mentalnością. Jeśli chcesz być przedsiębiorcą, działaj i decyduj samodzielnie. Rusz w stronę pozytywnej zmiany i zbuduj życie, na jakie zasługujesz. Weź za to pełną odpowiedzialność. Nie będzie łatwo, ale każdy poświęcony temu moment jest wart końcowego sukcesu. Pamiętaj, że w Mentalność Bogactwa zobowiązujemy się do autentycznej edukacji finansowej i rozwoju osobistego. Nasz wkład prosimy Cię wspierać w komentarzach trzema rzeczami. Komentuj, zostaw swoje zdanie, pomysł lub inspiruj społeczność, udostępniaj. Pomóż dotrzeć tym koncepcjom do kolejnych osób. Wykorzystaj naukę. Stwórz coś wspaniałego dla swojego życia. Użyj zdobytej wiedzy, by kreować własną obfitość i finansowy sukces. Za Twój sukces i bogactwo finansowe do zobaczenia w następnym filmie Mentalność Bogactwa.